Przepięknie automobil Kielecki Mitsubishi. Czołówka, jeśli chodzi o ściganie w górach. Pierwszy. I po wystartowaniu.
Gdzie? Popatrz, leci.
Gdzie?
Na wyścigu górskim w Siennej w jedenastej rundzie tego ścigania. To była grupa Open. Ja poproszę, aby ten emocjonujący skład pozostał jeszcze, bo myślę, że lepiej prezentować się będą z większą ilością pucharów, bo one im się, drodzy Państwo, po prostu należą. W klasie Open dwa tysiące plus również wygląda tak samo. Dubaj na miejscu trzecim, Grzesiński na drugim i Nagórski na pierwszym. I drodzy Państwo, Tomasz Nagórski, Rafał Grzesiński i Sebastian Gąsior to najlepsza trójka dziś na trasie w Siennej. I tak samo też przedstawiała się klasyfikacja generalna tego ścigania, która mogłaby zostać ogłoszona na końcu, ale myślę, że oni też się cieszą, im więcej, tym lepiej, prawda? Zatem klasyfikacja generalna jedenastej rundy Górskich Samochodowych Mistrzostw Polski. Miejsce pierwsze Tomasz Nagórski, najszybszy na trasie w Siennej. Miejsce drugie Rafał Grzesiński i miejsce trzecie Dubaj, czyli Sebastian Gąsior. Mamy jeszcze nagrody od naszego sponsora, zdaje się, tak? Od firmy... Aha, to na jutro, dobrze, bo tu trochę za dużo mamy tych pucharów. Wszystko dostaną chłopaki, co mieli dostać. I jeszcze są nagrody Andrzej Szepieniec. Ale to, drodzy Państwo, też nie koniec, bo ta trójka wygrała również ściganie w klasyfikacji generalnej. Najszybszy na trasie Tomek Nagórski. Rekord trasy dzisiaj ustanawiał dwukrotnie i stanęło na tym, że teraz w Siennej obowiązuje rekord minuta dwadzieścia osiem sto dwadzieścia jeden. Miejsce drugie Rafał Grzesiński i na miejscu trzecim Andrzej Szepieniec. Dla zwycięzców w klasyfikacji generalnej również od naszego głównego sponsora oleje Wenol.
Drodzy Państwo, teraz może czas i trzymamy kciuki. Rafał Grzesiński to już prawie ze swoim Jasiem przyspawał się do tej drugiej pozycji. Powiedz, jak, jak to było, kiedy jechałeś przedostatni i wiedziałeś, że masz za sobą tak szybkiego Tomka Nagórskiego. Czy to cię motywowało do szybszej jazdy, czy cię wręcz stresowało?
Nie, było spokojnie.
Przyjeżdżasz, jak widzę, z rodziną. Czy taka atmosfera piknikowa tu w Siennej odpowiadała waszej całej ekipie?
Mm, Myślę, że trzeba ich zapytać, tam stoją.
Super! Zapraszamy w przyszłym roku. No i drodzy Państwo, duże brawa i dziękujemy zawodnikom. I jeszcze, drodzy Państwo, chcielibyśmy